Cześć wszystkim. Z tego co widzę, to moja strategia szybkiego zdobycia widzów i wyświetleń no raczej się nie sprawdziła. Trochę szkoda. No to czas nagrywać jakieś porządne materiały. Tylko że przydałby się jakiś porządny temat do skomentowania. Jakiś soczysty materiał. Mam pomysł. Zobaczmy, co podpowie nam algorytm YouTube'a. Raczej nie. Oczywiście najprawdziwsze historie. No z tym, że Awięc już niedawno poruszył ten temat, to może sobie chwilowo podaruję. Pranki też na razie odpadają. A to? Też nie. Z takim tytułem sami się upokarzają. A zresztą Prostacja już o tym nagrała, więc też może chwilowo pominę. Na dzisiaj jego screenach to już w ogóle szkoda się zatrzymywać. Trum Trum, jedna z głównych serii Prostacji. Uroki późnego przychodzenia na imprezę. Nie wiem z jakiego powodu, ale tutaj mam wspomnienia z innych challenge'y. Typowa dziewczyna? Gracza Brawl Stars? Może jestem stary, ale czym jest ta gra? Okej. To jest coś wydawane na smartfony z Androidem i iOS-em przez Supercell? Chwileczkę. Ten Supercell? Ten Supercell, który do perfekcji opanował wyciskanie pieniędzy mikrotransakcjami z graczy mobilnych? Ten Supercell, który jest jedną z niewielu firm, którymi chciałoby zostać EA? Ten Supercell, który organizuje Mistrzostwa Świata? Dobra, z tego co widzę, to wypadłem nieco z obiegu. Nie zrozumcie mnie źle, owszem, gram w gry komputerowe, ale dla zasady unikam pewnych rodzajów rozrywki oraz wydawców. Ale znając praktyki Supercell i tą popularność, którą się cieszy obecnie Brawl Stars, przychodzi mi do głowy pewien pomysł. Zobaczmy. Google Play rzeczywiście pokazuje, że jest to obecnie bardzo popularna gra. O, z niezwykle słodką grafiką, której pobranie na telefon nic nie kosztuje. I z klasyfikacją wiekową 7+.
Zobaczmy jeszcze komentarze. Chyba już mam ogólne wyobrażenie, jak wygląda obecna sytuacja. Potwierdźmy jeszcze moją teorię. Proszę Państwa, ale zanim to zrobimy, uprasza się o zachowanie ostrożności i zapobiegawcze zmniejszenie saturacji kolorów wyświetlacza. Dawno tego nie robiłem. Witam w YouTube Gaming. Dobra, z tego co widzę, Minecraft znowu wrócił do łask, co jest chyba dowodem na to, że nie tylko jeden człowiek posiadał dar wskrzeszania zmarłych. Oprócz tego klasyka ostatniego roku YouTube'a. Horror z krzyczącym YouTuberem, GTA 5, Fortnite. Czyżbym się mylił? A nie, jednak jest. Brawl Stars. I to nie jedyny film. No tego się obawiałem. Oh, dobrze. Jako że temat jednak odbiega nieco od standardowych materiałów commentary, to przed przejściem dalej chciałem umieścić tu krótką recenzję Brawl Stars. Tak, dobrze słyszeliście, po prostu uważam, że podstawowa wiedza o tej grze jest całkiem istotna dla dalszej części materiału. Tak więc gra jest trójwymiarową strzelanką o bardzo kreskówkowej grafice z widokiem z góry. Gracz ma do wyboru pewną grupę stosunkowo zróżnicowanych postaci, którymi może uczestniczyć w kilku trybach zabawy na rotujących mapach. Sama rozgrywka jest naprawdę całkiem przyjemna, jeśli chodzi tylko o nią, ale są też pozostałe fakty. Takie jak ten, że w grze występują 4 oficjalne rodzaje waluty. Klejnoty stanowiące walutę premium, idzie za nią kupić praktycznie wszystko w grze, ale wymagają też sięgnięcia po portfel. Monety pozwalające na ulepszenie mocy zadymiarzy odblokowanych przez gracza, bilety pozwalające wziąć udział w stosunkowo dobrze nagradzanych wydarzeniach, gwiezdne punkty pozwalające odblokować niektóre ekskluzywne przedmioty w sklepie. Do tego dochodzi doświadczenie, które podzieliłbym na 5 kolejnych kategorii. A więc grając w zależności od naszych wyników zbieramy i tracimy puchary. To one decydują o naszym rankingu w klasyfikacji ogólnej i gwarantują drobne bonusy przy osiągnięciu niektórych progów. Dodatkowo, im więcej gra się danym zadymiarzem, tym więcej zbiera on własnych pucharów podnoszących jego rangę. Ranga zadymiarza również może zostać utracona w wyniku zbyt dużej liczby przegranych.
Pamiętacie monety? Dobrze, bo to nie jest tak, że moc zadymiarza może być podniesiona tylko przy ich pomocy. Należy również uzbierać odpowiednią ilość punktów mocy, aby można było podnieść statystyki wybranej postaci. No i jest jeszcze ograniczona, bardzo wolno odnawiająca się pula żetonów. Po uzbieraniu setki można otworzyć darmową skrzynkę zadymiarza. Do tego dochodzą gwiezdne żetony. Dostaje się je za pierwsze zwycięstwo na danej mapie z rotacji i po uzbieraniu 10 można przy ich pomocy otworzyć dużą skrzynkę. Czujecie się trochę zagubieni? To dobrze. Takie rozdrobnienie rzeczy do zdobywania to podstawowy i celowy zabieg twórców gry, pozwalający w łatwiejszy sposób skłonić przeciętnego gracza do wydawania pieniędzy. Ale to nie są wszystkie takie zagrywki. Otóż codziennie można odebrać darmowy upominek w sklepie. A gdy już się tam znajdziemy, to czemu nie rzucić okiem na różne oferty promocyjne? Albo zainteresować się jakimiś skórkami dla naszych zadymiarzy. Oj, ale na skiny potrzebne są klejnoty. Dostępne również w sklepie w bardzo przystępnych cenach, dzięki czemu kupowanie skrzynek wydaje się całkiem niezłym pomysłem. Bo skrzynki są stosunkowo tanie i mogą z nich wypaść te same rzeczy. Ciekawe, jakie są na te szanse.
Ooh, that's kind of small. Yikes.
Ale i tak, na swój sposób gracz decydujący się na masowe kupowanie klejnotów, a za nie skrzynek wychodzi zdecydowanie lepiej od gracza skąpiącego pieniędzy na takie luksusy. Otóż poza małą szansą na wylosowanie nowego bohatera z kupionej skrzynki, mogą wypaść monety, bilety, boostery żetonów, punkty mocy. A darmowy gracz zdobywać te dość ważne, jakby nie było, do postępu w grze niezbędności, będzie zdecydowanie wolniej. W ten sposób niepłacący gracze nieuchronnie zmierzają w stronę paywalla, który prędzej czy później kompletnie zablokuje ich postęp. Im słabszy gracz, tym szybciej będzie musiał się z tym zmierzyć, a to ze względu na to, że niektóre rodzaje doświadczenia czy rankingu mogą maleć. Ale nawet najlepszy gracz, grający z dobranymi przez siebie znajomymi, i tak w końcu stanie przed taką ścianą postawioną przez wydawcę. Przedstawię to w formie graficznej, bo rozumiem, że może być to dość niejasne. Gra z powodu przyjemnej rozgrywki, kolorowej grafiki i początkowego szybkiego postępu po prostu wciąga. Ale z czasem gracz zaczyna dostrzegać, że nie wydając pieniędzy, stopniowo coraz bardziej odstaje od płacących użytkowników aplikacji. Ma ograniczony względem nich dostęp do skórek, monet, biletów i losowo rozdawanych pomiędzy wszystkich posiadanych zadymiarzy punktów mocy. Ekonomia gry jest skonstruowana tak, aby w pewnym momencie zabrakło jednej z podstawowych rzeczy i było to bardzo łatwe do naprawienia przy użyciu garści klejnotów. A później kolejnej i kolejnej. W skrócie, gra ma solidne fundamenty, ale zbudowano na nich okropne w mojej opinii mechanizmy. Rozumiecie, o co mi chodzi? Mam nadzieję, że tak, bo na tym już kończę moją recenzję Brawl Stars.
Chyba pomału zaczynacie łączyć ze sobą fakty. Algorytm YouTube'a wypychający popularne treści do sekcji growej w na czasie. Kolorowe miniaturki skierowane do pewnej, bardzo specyficznej grupy odbiorców. Dzisiejszy materiał zamierzam zrobić o pewnych twórcach. Nie o samej grze, bo w mojej opinii każdy może bawić się jak chce. Ale o pewnych twórcach, którzy poprzez swoje nie do końca odpowiedzialne zachowania mogą moim zdaniem nawet nieświadomie spowodować pewne szkody wśród swoich widzów. Przedstawiam wam głównych graczy tego materiału. Oto vcr, zadymiarz z prawie połową miliona subskrypcji. Jako pomocnik występuje manoyek, zawodnik posiadający ponad 750 tysięcy widzów. I ostatni z Wielkiej Trójcy sitrox Games, który posiada prawie 300 tysięcy widzów. Dobra, wiem, że nie są to wszyscy twórcy masowo produkujący content powiązany z Brawl Stars, ale jak mówiłem, chcę się bardziej skupić na zachowaniach uniwersalnych dla tego typu youtuberów niż na nich samych. Najlepsze zostawię na koniec, więc zacznijmy od trzeciego zadymiarza. Po wejściu na jego kanał od razu można dostrzec podział na 4 rodzaje materiałów dotyczących tylko jednej gry. Ciekawostki, pomysły, gameplaye i na koniec wydawanie pieniędzy na gemy. W praktycznie wszystkich tych materiałach pojawia się wstawka z proszeniem o subskrypcję, a na zachętę autor losuje pomiędzy swoje rosnące statko po 50 zł do wydania w Google Play.
To sprawdźcie koniecznie, czy aby na pewno subskrybujecie mój kanał. Jeśli przycisk subskrybuj widoczny na dole pod ekranem obok mojego awatara jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary, bo do końca wakacji lecimy po 300 tysięcy subów. To standardowo w dzisiejszym odcinku ktoś z was otrzyma kartę Google Playa o wartości 50 zł. Za tą kartę będziecie mogli na przykład kupić 170 gemów Brawl Stars albo jakieś inne rzeczy, to będzie zależało tylko i wyłącznie od was.
Od razu zaznaczam, że nie mam większego problemu z tym, w jaki sposób chcę zdobywać swoją widownię, ale używam tego przykładu, aby już na początku pokazać pewien problem. Wiecie, o co mi chodzi? Jeśli nie, to przejdźmy do samych materiałów. A dokładniej do tych dotyczących niesamowitych zakupów, jakich można dokonać w Brawl Stars.
Zaczynamy w takim razie od Shelly, do której, moi drodzy, udało mi się zdobyć jednego Star Powera, którym jest Plaster. Plaster działa tak, że jeśli punkty życia Shelly spadną poniżej 40%, rozbójniczka natychmiast wraca do pełnego zdrowia i plaster ładuje się w 20 sekund. Jest to moim zdaniem jeden z najlepszych Star Powerów w grze.
Jak widać, w samym materiale już pada stwierdzenie, że przedmioty zdobywane po wydaniu w grze prawdziwych pieniędzy zapewniają pewną przewagę. Zmieńmy twórcę, aby nie było tu tak monotonnie. Manoyek poza samym Brawl Stars ma też w ofercie inne gry, ale skupmy się na produkcji od Supercell. Tak jak pewnie sami widzicie po miniaturkach, głównym tematem przewodnim znowu jest chwalenie się wydatkami w grze.
I sama zawartość filmików też zbytnio nie odbiega od produkcji poprzednio omawianego youtubera.
Jest on bardzo ładny, taki troszeczkę różowo-biały, z gitarką, serduszkami. Mi się to podoba, jak widzicie, ja też tutaj mam różową koszulkę w lamy, kompletnie nie ma co się wstydzić. No i faktycznie tego skinka sobie kupię jako jednego w ogóle z pierwszych moich skinów i bardzo, ale to bardzo się cieszę. Tutaj druga legenda, którą wymaksował na tym właśnie streamie, gdzie otwierał 100 megaboxów i trafił ją, więc jest to całkiem opłacalne.
Ale odtwórczość to cały czas nie jest mój problem z tymi filmikami. Przejdźmy do już ostatniego z omawianej trójki. Tak jak już się zapewne domyślacie, to podstawowym typem filmików też są nagrania z rozgrywki, ale pojawia się w nich oczywiście pokazywanie zalet kupowania klejnotów.
Dzisiejszym tematem odcinka będzie letnia oferta, tak jest, za 48 zł, gdzie jest 2000 golda, 250 gemów i 4 megaboxy. Szkoda, bo nie założyłem tej oferty i kupiłem Star Power do Broka. No i lecimy 48 zł, let's go. Myślę, że oferta jak najbardziej się opłaca za takie pieniądze, tyle gemów, to jest naprawdę bardzo spoko.
Oraz jeśli cofniemy się nieco w czasie, możemy trafić na parę dość niefortunnych moim zdaniem materiałów.
Mamo!
Co kurwa?
A ten portfel z tym takim miśkiem to jest twój?
Tak, to jest mój!
No dobra, to wiesz co, to ja go wezmę, ja go ci wypiorę, bo ja widzę, że on jest, patrz jaki on jest kurde brudny. Ja cię, mamo, go wypiorę teraz.
Tylko kurwa nie bierz dosi, weź mydło i nad rzekę.
Dobra, dobra, idę go wyprać. A masz tutaj coś w środku, jakieś karty kredytowe lub coś, to wyciągnę od razu, co?
Tak!
Okej, dobra, to wyciągnę, no. <laughs> Stara nie wie. Idziemy robić opening. <laughs> Brawl Stars. <laughs> I takie szybkie wyjaśnienie, zanim napiszesz na dole, że ktoś ukradł kartę kredytową mamie, no to możesz sobie darować dzisiaj. Możesz sobie darować, bo rozmawiałem z Atorisem. Atoris, z tego co mi mówił, jest starszym chłopakiem, który pracuje.
O, znowu!
Spokojnie, spokojnie, może wyleci w końcu. Penny.
Ja marzę o legendzie. Ciągle na nią poluję, poluję i nic nie wylatuje.
No, zobaczmy.
No to już chyba rozwiewa wszelkie wątpliwości co do wieku osób oglądających te materiały. Mam nadzieję, że podczas pokazywania przeze mnie tych fragmentów zrozumieliście, co jest moim głównym problemem z takimi treściami. Otóż we wszystkich filmikach z Brawl Stars, skierowanych do zdecydowanie młodszej widowni, pojawia się element trywializowania pieniędzy. Według mnie jest to bardzo szkodliwe, gdy tacy i podobni do nich idole dzieciaków pokazują młodym widzom, że wydawanie pieniędzy na chwilowe wirtualne korzyści jest przecież fajne.
Zapytacie pewnie, a co masz do powiedzenia na temat innych popularnych twórców robiących openingi skrzynek w innych grach promujących podobne aktywności? Otóż na myśl przychodzi mi Izak z jego seriami traktującymi o zdobywaniu niematerialnych dóbr za prawdziwe pieniądze w Counter-Strike Global Offensive i Fortnite. Oraz Gimper z jego patronatem serwera w Shakes and Fidget. I odpowiem, że moim zdaniem obaj ci twórcy też promują niewłaściwe według mnie postawy, a zwłaszcza ten pierwszy z nich, bo materiały Izaka też są skierowane do młodszych odbiorców. Ale jednak, co by tu nie mówić, to wydaje mi się, że w CS-ie i Fortnite'cie nie ma żadnego paywalla i do zakupienia są tylko przedmioty kosmetyczne. Natomiast Gimper raczej kieruje już swoje materiały do nieco bardziej dojrzałego widza, przez co wydaje mi się, że ich szkodliwy potencjał jest nieco mniejszy. Ale ponownie podkreślam, że według mnie wszyscy twórcy umieszczający na YouTube treści promujące wśród najmłodszych bezmyślne wydawanie pieniędzy powinni choć częściowo być za nie odpowiedzialni. A skoro już mówimy o odpowiedzialności, to może poruszmy rolę rodziców. Bo przecież skoro wszędzie czają się takie treści, to powinni oni uczyć swoje dzieci odpowiedzialnego zarządzania pieniędzmi i mieć kontrolę rodzicielską nad używanymi przez ich pociechy aplikacjami. Jest to jak najbardziej prawidłowe stwierdzenie i się w pełni z nim zgadzam. Ale można bezpiecznie założyć, że obecne pokolenie rodziców ma tak samo pewne problemy z utrzymaniem finansów w ryzach. A do tego trudno oczekiwać, aby dorośli ludzie nadążali za wszelkimi internetowymi trendami. A poza tym, nawet jeśli rodzic zdecyduje się na ustawienie kontroli rodzicielskiej, to Brawl Stars ze swoim niskim rankingiem wiekowym prześlizgnie się przez szczeliny. Skoro już jesteśmy przy rankingu wiekowym tej gry, to trudno nie odnieść wrażenia, że obie główne platformy dystrybucji podają dość niskie liczby. Niższe nawet niż zalecane przez samo Supercell, jeśli akurat uda się do nich dogrzebać w sensownym języku z ich aplikacji. No nic, to pewnie tylko jakiś drobny przypadek, bo przecież darmowe gry od Supercell nie przynoszą zainteresowanym tak dużych zysków. Podsumowując, owszem, rodzice powinni bardziej dbać o edukację finansową swoich dzieci i dodatkowo bardziej interesować się ich poczynaniami w sieci. Jednak sami twórcy internetowi też powinni być zdecydowanie ostrożniejsi z nawet nieświadomym promowaniem nieskrępowanego konsumpcjonizmu w takich grach jak Brawl Stars wśród najmłodszych. A jeśli robią to specjalnie, to po prostu brak mi słów. Tym pozytywnym akcentem chciałbym zakończyć ten materiał. Nie zapomnijcie o kulturalnej dyskusji w komentarzach i do zobaczenia, gdy znajdę inny nośny temat.